Za co kochamy te nasze babcie? Za zakładane na nogi kapcie. Kiedy za oknem mrozy i zima. Za to, że rękę wciąż moją trzyma, gdy na spacerek idziemy wiosną i gdy się cieszy, że wnuki rosną. Za to, że niemal całe wakacje chcą z nami spędzać kochane babcie. I że jesienią, gdy wszędzie plucha, babcia nam bajki szepta do ucha.
Za to, że fajna z niej jest dziewczyna, jesteś kochana, babciu, tak trzymaj.
Za co kochają wnuki dziadusiu, za to piwa do swoich wnusiów.
Za sanki w zimie, pifę na śnieżki, że nam jesienią wskazują ścieżki, którymi chodzą leśne zwierzęta.
I za zabawki na każde święta i w lecie mimo brzydkiej pogody zabiorą wnuczkę z wnuczką na lody.